Jakiś czas temu pracowałam z klientem, który postanowił wyskalować swój biznes. I rzeczywiście to, do czego udało im się dojść w zaledwie pół roku, to jest wzrost dwadzieścia procent rok do roku. Było naprawdę fajnie, dlatego że perspektywa czasowa, w ogóle okres, kiedy to wypracowali, wyglądał nieźle. Natomiast jak usiedliśmy i zaczęliśmy analizować szczegóły, to to już nie było takie piękne. Okazało się, żeby wypracować dwadzieścia procent więcej obrotu, trzeba było dwukrotnie zwiększyć koszty. Finał, jak się domyślacie, łatwo policzyć, na łeb, na szyję poleciały zyski. I w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam opowiedzieć o tym, czym jest skalowanie i jakie są najczęstsze błędy firm w skalowaniu biznesu. Zapraszam. Zacznijmy od tego, czym w ogóle jest skalowanie, dlatego że ja mam takie poczucie, że czasami trochę błędnie ono jest rozumiane. Znaczy firmy często postrzegają skalowanie jako to my zróbmy razy dwa to samo, co mamy tutaj i wiecie, dwa razy więcej ludzi w sprzedaży, dwa razy większa produkcja, dwa razy więcej coś tam i efekt będzie taki, że dwa razy więcej przychodu będzie, to finał na koniec będzie taki, że będziemy mieć dwa razy większy zysk. No, tylko to nie jest skalowanie. To jest tak naprawdę rozwijanie biznesu, ale skalowanie to jest nieco mądrzejsze podejście do tematu. Skalowanie biznesu przede wszystkim polegać powinno na tym, że my szukamy sposobu na to, żeby obecnymi zasobami, obecnymi narzędziami w obecny sposób móc zarobić, zyskać więcej i móc zarobić i zyskać mądrzej. Czyli szukamy sposobu na to, żeby efektywniej pracować, więcej wyprodukować, drożej sprzedać, wyjść na nowe rynki bądź do nowych klientów, zrezygnować z tych mniejszych na poczet tych większych i bardziej intratnych. Skalowanie biznesu to jest pewna strategia, jak my chcemy urosnąć. Rosnąć przez to zatrudnijmy sobie więcej ludzi na produkcji, czy też kupmy sobie kolejne maszyny. To nie do końca jest to. Największy problem, z jakim ja się zderzam przy skalowaniu biznesu, to jest to, że nie patrzy się holistycznie na całą organizację, tylko niestety firmy patrzą na jeden jakiś dział, na jeden obszar. No i najczęściej, muszę to z przykrością stwierdzić, to jest patrzenie przez pryzmat sprzedaży. Czyli um, przychodzi um, prezes, przychodzi właściciel i mówi, no to ten, to my chcemy urosnąć, ale nasz dział handlowy nie umie sprzedawać, to my musimy się nauczyć sprzedawać. Przychodzi jakiś trener, jakiś konsultant, ktokolwiek, uczy tej sprzedaży, wszystko ma być cacy.
I nie działa. Na pewno, jeśli słuchają mnie handlowcy, nieraz słyszeliście albo nieraz widzieliście taką sytuację, że sprzedaliście coś, ale niestety produkcja albo, albo logistyka nie dowiozła. Albo sprzedaliście coś, ale niestety przyjechało to albo zostało wyprodukowane w bardzo słabym stanie, bardzo niskiej jakości. Albo sprzedaliście coś, ale okazało się, że nie możemy tego zrealizować, bo brakuje nam jakiegoś komponentu albo brakuje nam jakiejś eksperckości. Pamiętam sytuację, jak w firmie mojego klienta handlowiec sprzedał usługę, um, usługę I T, której oni nie mieli w ofercie. Także wiecie, takie rzeczy też się zdarzają, zdarzają się także największym, natomiast to nie o to chodzi. Znaczy, jeżeli chcemy skalować biznes, to nie możemy podchodzić do skalowania biznesu z perspektywy tylko i wyłącznie jednego działu, bo co z tego, że sprzedaż sprzeda? Jeżeli inne działy, produkcja, logistyka, delivery, H R, bo na przykład nie będziemy mieli ludzi, zwyczajnie nie dowiezie. A powiem Wam, że bardzo często nie dowozi. To znaczy jest tak, że ta biedna sprzedaż, czy ten biedny marketing to taki chłopiec do bicia, czy dziewczynka do bicia, że ponieważ u nas jest mała sprzedaż, to oni na pewno nie potrafią. No nie, trzeba spojrzeć dużo szerzej na całą organizację. A może jest tak, że my nie mamy dzisiaj produktów, które były na miarę dzisiejszych czasów. Może jest tak, że nasze produkty wymagają odświeżenia. A może jest tak, że same produkty są spoko, ale sposób podania, opakowania, komunikacja jest beznadziejna. A może to jest ok, ale na przykład nasze procedury logistyczne, czy też umowy są tak straszne, że przejście przez, przez cały proces z klientem to w ogóle się nie uda. A może to jest też jeszcze ok, tylko na przykład my nie mamy żadnych narzędzi marketingowych dla naszych partnerów biznesowych i trochę trudno, żeby oni promowali nasze usługi czy też produkty i brali za to odpowiedzialność, skoro my sami nie jesteśmy w stanie, w stanie stwierdzić, dlaczego, dlaczego warto nas kupić, jaka jest nasza propozycja wartości. A nawet jeśli to jest, to może na przykład, i tu słuchajcie, mogłabym naprawdę długie godziny opowiadać o tym, co często widzę w organizacjach. Jeżeli chcemy skalować biznes, bo nie powinniśmy mówić o skalowaniu sprzedaży, bo co z tego, że my wyskalujemy sprzedaż, jak zaplecze nie dowiezie. Jeżeli my chcemy skalować biznes, to my dzisiaj, już teraz musimy wiedzieć, co będzie się działo dalej. A co może się dziać dalej? No na przykład powinniśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy nasz magazyn będzie w stanie wydać tyle towaru, jeżeli dwu albo trzy, albo nawet pięciokrotnie zwiększy się sprzedaż. Co wtedy? Macie do tego odpowiednie narzędzia? Będziecie w stanie zarządzić tym w sposób właściwy? I wiecie, większość klientów na tym etapie rozmów, jak wchodzimy do klienta jako interim managerowi, mówią, nie, Na pewno tak, bankowo. Tylko wiecie, potem przyglądamy się, cała praca jest robiona ręcznie. Nie ma żadnej automatyzacji. Jest tak, że nawet nie ma żadnej automatyzacji, która pokazuje, co wsadziliśmy do którego pudełka, wysyłając klientowi. Dzisiaj tam pakuje Zosia, Krzyś i, i jakiś, nie wiem, Marcin. I fajnie, my mamy do nich zaufanie, ale jak pięciokrotnie zwiększymy sprzedaż, będziemy potrzebowali pięć razy więcej takich ludzi. I pytanie, czy oni też będą robić to równie dobrze, czy będziemy w stanie zarządzić produktem, magazynem i wszystkim. Często odpowiedź jest prosta. Nie. Dlatego skalowanie biznesu i największy błąd, który może popełnić organizacja, to jest pójście tylko i wyłącznie tam, gdzie jest generowana kasa, czyli do działu sprzedaży. Jeżeli tylko tam będzie budowane, budowana sprzedaż, jeżeli tylko tam chcemy skalować biznes, to bardzo szybko dowiecie się, że to po prostu nie będzie możliwe, bo tak naprawdę ciężar biznesu i to, czy klient po pierwszym zakupie do Was wróci, to jest na zapleczu. Jest w całym delivery, jest w ludziach, którzy dostarczają, jest w logistyce, jest w ludziach, którzy mają być merytoryczni, mają obsługiwać klienta, mają przyjmować reklamacje. Jak to nie zadziała, jak tego nie macie ułożonego, to każdy, absolutnie każdy, nawet najlepszy proces sprzedaży najzwyczajniej na świecie w tym miejscu się potknie. Ale czy sam fakt, że zajmiemy się każdym obszarem, już jest gwarantem sukcesu? To znowu niekoniecznie. Niestety mam takie doświadczenia, widziałam je na żywo u niejednego klienta, doświadczenia, które pokazują, że jeżeli w organizacji pojawia się wielu konsultantów, trenerów, ekspertów, jak zwał, tak zwał, którzy próbują tę organizację wyprostować, próbują tę organizację ułożyć, wesprzeć ją w skalowaniu, to najczęściej jest tak, słuchajcie, że to wygląda jak pociąganie kołdry. Zawsze zabraknie, a to na stopę, a to na głowę, a to, a to na inną część ciała. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że jeżeli nie ma jednej strategicznej wizji, tylko jest tak, że właściciele sobie mówią, a dobra, to od tego weźmiemy system E R P, od tego W M S-a, tu weźmiemy jakąś automatyzację na produkcji, o, o tam weźmiemy proces sprzedaży, bo, bo oni są znani, sławni i w ogóle, ale te rzeczy się nie kleją. To jest trochę tak, jak ułożyć, próbować ułożyć puzzle z pojedynczych puzli powyciąganych z przeróżnych opakowań. Się nie da. Naprawdę się nie da. W sensie to nie ma prawa zadziałać. Nie ma tam żadnej spójności, nie ma tam żadnego grania do jednej bramki. I jest tak, że jest tylko i wyłącznie krzywda, krzywda organizacji. Częstym błędem, z którym ja się spotykam i powiem Wam, że to jest taki błąd, który nie wiem, z czego wynika do końca. To jest błąd polegający na tym, że wchodzimy do, do organizacji, zaczynamy rozmowy i w tym momencie, słuchajcie, wjeżdża zielona farba.
I zaczynamy malowanie trawników na zielono. To jest niesamowite. O, procesy sprzedaży, pani Iwono, doskonałe mamy. A ten system, mm, ten E R P, to co prawda my go dopiero wdrażamy, ale to będzie taki E R P, że to będzie najlepszy E R P na świecie. A na produkcji jakość idealna, doskonała wręcz. Słuchajcie, jeżeli tak oceniacie swoją firmę, jeżeli w taki sposób podchodzicie do skalowania, to to się nie ma prawa udać. Skalowanie wychodzi tylko i wyłącznie wtedy, kiedy potrafimy spojrzeć na swój biznes, kiedy potrafimy spojrzeć na wszystko to, co w nim nie działa i tak szczerze, tak do bólu, tak wiecie, co tam na wątrobie i na serduchu leży, nazwać to nie po to, żeby szukać winnych, nie po to, żeby kogokolwiek karać, chłostać, odpalać stosik na czarownicę, tylko po to, żeby stwierdzić, że to wymaga poprawy i naprawy. Bo tylko wtedy, kiedy nazwiemy, co wymaga poprawy i co wymaga naprawy, tylko wtedy jesteśmy w stanie cokolwiek realnie z tym zrobić. Jakiś czas temu zgłosił się do nas potencjalny klient. Klient, który nie był co prawda właścicielem firmy, natomiast na spotkanie ze mną już tego właściciela firmy zaprosił. I słuchajcie, to była osoba, to, to był pan, który pełnił funkcję dyrektora zarządzającego i zaproponował nam, żebyśmy zajęli się wsparciem dla niego w obszarze sprzedaży. No i jak zaczęłam zadawać różne pytania odnośnie tego, jak on funkcjonuje, co się u niego dzieje, z czym mają problemy w biznesie. No i tak, kurczę, bardzo trudno było uzyskać jakiekolwiek odpowiedzi na pytanie, więc postanowiłam zacząć odpytywać o fakty. A w jaki sposób mierzycie, a w jaki sposób liczycie, a jakim narzędziem analizujecie, a jakie konkretne K P I, a kto je zbiera, a z jaką częstotliwością, a skąd macie dane. Tak bardzo, wiecie, próbowałam zdiagnozować, jak to wszystko wygląda i tak naprawdę na żadne pytanie nie uzyskałam żadnej konkretnej odpowiedzi. W pewnym momencie padła odpowiedź, że to na tym etapie nie będziemy rozmawiać o takich szczegółach, ponieważ nie mamy podpisanej żadnej umowy, nie mamy żadnego N D A i nie będę znała żadnych informacji. Więc zaproponowałam w takim razie, o czym powinniśmy rozmawiać, no bo jeżeli mamy pomóc, musimy dowiedzieć się, co nie działa i czy jesteśmy w stanie cokolwiek z tym zrobić. I słuchajcie, po długiej takiej wymianie zdań okazało się, że dyrektor zarządzający jest osobą, która nie ma wiedzy na poszczególnych obszarach biznesowych. Ma bardzo dobrą wiedzę logistyczną, logistyczno-produkcyjną. Natomiast jeśli chodzi w ogóle o sprzedaż, marketing, cash flow, czy w ogóle analizę finansową, to tutaj mm-mm. I fajnie by było przyjść i to powiedzieć, słuchajcie, <clears throat> potrzebuję w tym obszarze pomocy. Natomiast było tak, że on postawił taką mocną granicę, hej, tu w ogóle nie wchodzi, to będzie moje, wy możecie tylko sprzedażą się zająć, bo jak wy sprzedaż zrobicie, to ja sobie poradzę. Nie poradzi sobie. Niestety to z przykrością stwierdzam. Często jest tak, że próbując wybielić, czy też właśnie pomalować tę słynną trawę na zielono w jakichś obszarach, jeżeli nie wpuszczacie tam osoby, która ma was wesprzeć w skalowaniu biznesu, bo na przykład tam pracuje żona, bo na przykład tam pracuje córka, bo na przykład tam pracuje tatuś albo ktokolwiek inny i w ogóle to jest dział, którego nie ruszamy, to nie ma szans poprawić biznesu. W życiu miałam okazję widzieć mnóstwo firm, którym się nie udało skalowanie. Pierwszy przykład to była firma, która była firmą szkoleniową, która bardzo twardo i bardzo ostro nie wpuszczała mnie do obszaru dotyczącego delivery, czyli do, do, do rozmów z samymi szkoleniowcami. No i słuchajcie, jak, jak przyszło co do czego i udało się naprawdę fajnym pomysłem, fajnym procesem zyskać naprawdę fajnego klienta, to wyobraźcie sobie, że po pierwszym szkoleniu klient wypowiedział umowę. Tak tragiczne było. I niestety jest tak, że jeżeli nie macie tego krytycyzmu w sobie, ale tak jak powiedziałam, nie po to, żeby kogokolwiek wywalać, gnębić czy szukać winnych, tylko po to, żeby usiąść i powiedzieć, dobra, tu chyba mamy problem, zajmijmy się tym razem. I siadamy i zajmujemy się. To jest taka podstawa, jeżeli chodzi o poprawianie, o skalowanie biznesu, bo w skalowaniu przede wszystkim chodzi o to, żeby znaleźć luki. Jeżeli przykrywacie je dywanem, nie znajdziemy ich. Jeżeli ich nie przykrywacie, tylko jesteście otwarci na rozmowę, na przedstawianie, gdzie są ewentualne słabe punkty, to jesteśmy w stanie coś z tym zrobić. I nie tylko w jednym obszarze, dlatego że biznes, firma to jest system naczyń połączonych. To, że wy spróbujecie jedno naczynie poprawić i dolewacie tam wody, to wcale nie znaczy, że wszystkie poziomy będą idealnie do góry szły. To jest tak, że to się może rozproszyć, to się może wylać gdzieś, to po prostu nie zadziała. W skalowaniu chodzi o spójne podejście do całego biznesu. No dobra, wiemy już, jakie są błędy. Pytanie, czy my cokolwiek możemy z tym zrobić? Oczywiście. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, który będzie już za tydzień i wówczas porozmawiamy o tym, co my tak naprawdę możemy zrobić, jeśli chodzi o skalowanie biznesu. W jaki sposób uchronić się przed potencjalnymi błędami, w jaki sposób śledzić i mierzyć, w jaki sposób założyć pewne czujki na newralgiczne punkty w organizacji. Do zobaczenia.